Witam was znowu <clears throat> w drugiej części, bo miałam pamięć pełną, ale już jest dobrze. Wybaczcie, że musicie w dwóch częściach oglądać, ale dobra. Zobaczę, co jest z drugiej strony. Ale super. Czekajcie, co to jest? Chwila. O, pogotowie ratunkowe, super, prawda? To, tu są VIPy, ale bardzo mnie nie kręcą. A, naklejkę już wyjęłam. To dobra. Tyle tych katalogów. W takim było pudełku. Wystarczyło odkleić tu taśmę i już była. Dobra. To jest mój nowy pytyk. Nazywa się Bubu. Proszę, tak. Tylko nie wierzę nigdzie Bubu. Jak już masz ten. Dobra. To dzięki za obejrzenie i pa pa! Ach, czekajcie. Mam jeszcze do was jedno pytanko. Czy dalej kręcić serial Święto Święta i Po, czy nowy, czy może kiedy indziej zacząć? Proszę o waszą pomoc, a szczególnie proszę o komentarz od Mucha224. Bo właśnie <clears throat> zapraszam do subskrypcji, <clears throat> łapek w górę oraz do pisania komentarzy. Oczywiście on był większy pudełku, o w takim, a to już pokazywałam, niż w tym takim normalnym. Pewnie dlatego, że to by się nie zmieściło. A to specjalna edycja, czy nie? Bo nie wiem. Bo miałam... Panienka też była w takim pudełeczku. No to dobra. To na tyle. I właśnie to były moje zakupy. Moje zakupy zawsze są bardzo fajne. No to cześć!